Posiadanie frytkownicy beztłuszczowej GotzeJensen A F osiemset K umożliwia zdrowe gotowanie potraw bez oleju, co zmniejsza kalorie i eliminuje potrzebę użycia piekarnika. Wszystko w kompaktowej formie, idealnej do każdej kuchni. Frytkownica wyposażona jest w inteligentną technologię A I, która rozpoznaje produkty i automatycznie dostosowuje czas oraz temperaturę gotowania. Wbudowana kamera identyfikuje rodzaj i wagę produktów, optymalizując parametry gotowania, dzięki czemu każda potrawa jest idealnie chrupiąca i soczysta. Wbudowane okienko podglądu zapewnia pełną kontrolę nad procesem gotowania bez potrzeby otwierania koszyka. Jest to nie tylko bezpieczne i wygodne, ale również pozwala zachować stałą temperaturę wewnątrz urządzenia, co jest kluczowe dla idealnych rezultatów. Ten model oferuje dużą pojemność, która umożliwia przygotowywanie większych porcji dla rodziny lub gości. Wysoka moc urządzenia sprawia, że nagrzewa się ono szybko i równomiernie, co przyspiesza cały proces gotowania, jednocześnie gwarantując pełne i równomierne wypieczenie potraw. Powłoka non-stick pozwala na szybkie usunięcie resztek jedzenia i łatwe utrzymanie frytkownicy w czystości, a nadmiar tłuszczu jest skutecznie odprowadzany do tacki ociekowej. Beztłuszczowa frytkownica GotzeJensen A F osiemset K jest idealna dla osób, dla których w kuchni ważne jest zdrowie i wygoda.